Cześć ludziska, taki szybciutki odcinek wam nagram, bo tutaj stała się taka przykra sytuacja, jaką jest takie coś, czyli urwana świeca zapłonowa. Takie coś się stało. Jak widzicie, jest ona tutaj ukręcona na gwincie, urwana. I już wam pokażę, jak sobie poradziłem z tym problemem, że wykręciłem tą oto końcóweczkę. W tej końcóweczce jeszcze tutaj była taka właśnie, jakby to powiedzieć, taka biała przejścióweczka, coś takiego. I ta świeca mi się urwała przy, przy wkręcaniu, czy przy wykręcaniu. Jak ja ją wkręcałem, właśnie szła mi bardzo lekko, bez oporów. Nie wiem, czy ona była wadliwa, czy, czy po prostu za mocno wkręcałem, nie mam pojęcia. No ale tak się stało i tego nie odwrócę. Jak sobie z tym poradziłem? Mam świecę o takich samych wymiarach. Wziąłem sobie śrubokręt, dopasowałem do otworu na świecy, tak żeby po prostu on się sklinował i żeby wykręcił. Jeżeli Wam się takim śrubokrętem nie uda, możecie sobie spróbować to wykręcić gwiazdką Torxem o wymiarach takich, żeby właśnie tutaj ten wieloklin cały sobie weszedł w, w tą świecę, a żeby to się zazębiło i wtedy yy, próbować to wykręcić. Oczywiście ja musiałem ściągnąć całą pokrywę, wszystko, żeby mieć w ogóle jakiś dostęp do tego. Jak możecie zauważyć, wykręcił mi się sam gwint i właśnie wyglądało to tak. Jak widzicie, wieloklin z Torxa się tutaj zaklinował fajnie, także, e, także to jest taka fajna opcja, żeby próbować to wykręcić. Oczywiście świeca była luźna, bo jak jest ona wkręcona, to jest ciężej, ale taki właśnie ten sposób możemy sobie tutaj spróbować i to wykręcić, także, także tak. Oczywiście też dobrze by było, jakbyście mieli taki oto magnes yy, giętki, żeby sobie po prostu wsadzić ten magnes w otwór na świecę, powyciągać wszystkie, jakby to powiedzieć, opiłki, jeżeli tam w ogóle coś wpadło, bo jeżeli nie wpadło, to po prostu nie trzeba wyciągać, ale zawsze macie pewność, że po prostu wyciągnęliście to, co się dało. Tak to wygląda. Powiem tak, ja mam pewność, że akurat ta świeca wykręciła mi się cała, ponieważ jeżeli sobie tutaj przyłożę gwint na świecę, to ja widzę, że tutaj ten w środku pręt, który daje nam iskrę, jest tutaj cały, także nic się nie urwało, nic się tutaj nie uksyło. Wiem, mam pewność, że tutaj wszystko, wszystko jest ok, także, także myślę, że to jest taka jedna z fajniejszych opcji, jak spróbować wykręcić taką urwaną świecę. Myślę, że taki pomocny filmik wielu osobom się przyda. Jeżeli oczywiście pomogłem, podobało się, zostaw lajka, subskrypcja na kanale, udostępnij ten filmik. Zapraszam na Facebooka, Instagrama, wszystkie linki macie w opisie. A ja co? Muszę kupić nową świecę i wymyśleć jakiś, nie wiem, sposób, żeby niby, niby świeca, powiem wam, N G K, nie jedna kurde z tańszych, tylko właśnie kupiłem pod ten model tą świecę, żeby po prostu było pewne, że jest ok świeca, a tu co z takiej się okazało, że nie wiem, czy może jakaś wadliwa ona była, czy coś, no nie mam pojęcia po prostu, ale cieszę się, że nie musiałem zdejmować głowicy, tylko tak mi się udało to zrobić. Dobra, nie przedłużam wam, kończę filmik, trzymajcie się i do następnego razu.